Top dziesięć soundtracków do filmów.
Sztuka filmowa od samego początku jest nierozerwalnie związana z dźwiękiem. O odbiorze produkcji w dużej mierze decyduje jego podkład muzyczny, a wiele filmowych kompozycji przeszło do legendy. Oto nasze top dziesięć soundtracków do filmów. Numer dziesięć. Król Lew. Animowana historia Simby i jego przyjaciół to dla wielu z nas ulubiony film z dzieciństwa. Do tworzenia muzyki do tego hitu wytwórni Disneya zaangażowano Hansa Zimmera i Eltona Johna. Z filmu pochodzi szereg przebojów takich jak Circle of Life, Can You Feel the Love Tonight, no i oczywiście
Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata.
Numer dziewięć. Live and Let Die. Jednym ze znaków rozpoznawczych przygód Jamesa Bonda od zawsze była znakomita ścieżka dźwiękowa z charakterystycznymi, budującymi nastrój wstawkami. No i oczywiście piosenkami z czołówek. Doskonale znamy hity takie jak Skyfall czy GoldenEye. My sięgamy jednak do nieco bardziej klasycznego filmu z tytułową piosenką Paula McCartneya i The Wings.
Say live and let die.
Numer osiem. Piraci z Karaibów, Klątwa Czarnej Perły. Cała seria przygód Jacka Sparrowa może pochwalić się znakomitą muzyką. Za udźwiękowienie pierwszej części odpowiadał Klaus Badelt, od drugiej do czwartej Hans Zimmer, a piątej Jeff Zanelli. Trudno było nam zdecydować, które dzieło wyróżnić, ale ostatecznie wybraliśmy Klątwę Czarnej Perły. W końcu to od niej wszystko się zaczęło. Numer siedem. Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Harry Potter to kolejna filmowa seria mogąca poszczycić się znakomitymi soundtrackami. Muzyka ewoluowała z każdym kolejnym filmem, stając się coraz bardziej mroczna i ponura, tak jak straszniejsze stawały się przygody Harry'ego. Tak jak w przypadku Piratów z Karaibów, tu również wyróżnimy pierwszą część z muzyką Johna Williamsa, z której pochodzą wszystkie charakterystyczne melodie. Numer sześć. Dracula. Wśród twórców muzyki filmowej warto wyróżnić naszego rodaka Wojciecha Kilara, znanego z kompozycji do szeregu rodzimych filmów. W naszym zestawieniu postanowiliśmy wybrać jednak produkcję, dzięki której Kilar zyskał popularność na całym świecie. Mowa o Drakuli Francisa Forda Coppoli z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku z Garym Oldmanem w roli głównej. Obraz zdobył trzy Oscary, a w kategorii muzyka był nominowany do Saturna.
Numer pięć. Atomic Blonde. Atomic Blonde to dziejący się pod koniec zimnej wojny thriller szpiegowski, w którym możemy obserwować akrobatyczne popisy tytułowej bohaterki w efektowny sposób eliminującej kolejnych przeciwników. Warto obejrzeć ten film nie tylko dla grającej główną rolę Charlize Theron. Równie zachwycający jest jego soundtrack oparty o oryginalne i zremiksowane aranżacje najlepszych hitów tamtego okresu.
Maybe this time is forever. See, it can be. Whoa.
Numer cztery. Blues Brothers. Czwarte miejsce na naszej liście zajmuje znakomita gangsterska komedia muzyczna w reżyserii Johna Landisa. Jej soundtrack stanowią przede wszystkim znane piosenki w wykonaniu zespołu tytułowych Braci Blues, granych przez Johna Belushiego i Dana Aykroyda. To stąd pochodzi między innymi najbardziej znana aranżacja przeboju Everybody Needs Somebody to Love z kulminacyjnej sceny koncertu zespołu.
Everybody needs somebody. Everybody needs somebody.
Numer trzy. Polowanie na Czerwony Październik. Za soundtrack do tego znakomitego thrillera z Seanem Connery w roli głównej odpowiada grecko-amerykański kompozytor Basil Poledouris. Przejmująca muzyka znakomicie buduje tajemniczy i emocjonujący nastrój produkcji. Świetnie komponuje się również z szerokimi kadrami, kiedy widzimy uciekający na pełnym oceanie tytułowy okręt. Numer dwa. Interstellar. Film przedstawia ciekawą wizję świata przyszłości dotkniętego katastrofą klimatyczną. Przejmujący efekt uzyskano między innymi szerokimi kadrami zarówno ziemskich krajobrazów, jak i przestrzeni kosmicznej. Podtrzymuje go idealnie komponująca się z każdą sceną muzyka, której twórcą jest nieraz wymieniany już w naszym zestawieniu mistrz Hans Zimmer. Numer jeden. Gwiezdne Wojny, część piąta, Imperium kontratakuje. Na pierwszym miejscu filmowych soundtracków znajduje się film z kolejnej legendarnej serii, czyli Gwiezdnych Wojen. Tym razem do zestawienia wybraliśmy ulubiony film większości fanów, Imperium kontratakuje. Jednak nawet w najbardziej kontrowersyjnych i nieco mniej lubianych częściach tej sagi, tym co każdy fan zawsze doceniał, była znakomita muzyka Johna Williamsa, a melodię Marszu Imperialnego umie zanucić każdy z nas.